Sierżant Wycisk? Szeregowy Kukuła, słucham. Aha. Aha. Co kurwa? A jak mam reagować i nie przeklinać, jak mnie to wszystko wkur... Sierżancie, wiedział pan, że uległem wypadkowi, że mnie plecy bolą, bo to zgłaszałem. Powiedziałem, że tego i tego dnia idę do lekarza, bo mnie nie przestaje boleć. Po lekarzu od razu meldowałem, że będę miał chorobowe, że będę miał operację. Mówiłem tak czy nie? No. Dopiero wyszedłem ze szpitala, jeszcze ślad po wenflonie mi się nie zagoił, a wy już wysyłacie mnie na komisję lekarską. Tak? A WKL co mi sprawdzi, czy się nadaje na służbę wojskową? Ja dopiero ze szpitala wyszedłem, ja dopiero będę zaczynał rekonwalescencję po operacji. Dopiero przyszedłem do domu, jeszcze żem się nie ogolił. Tak. A może będą sprawdzać, czy nie ściemniam? Jak to sprawdzą? Rozprują mnie i będą sprawdzać, co było zrobione? A, nie wie pan, pan nie jest lekarzem, ale ktoś mnie zgłosił na kontrolę, co? A jak pan jest na chorobowym, to dzwonią do pana, żeby pan się zgłosił na komisję lekarską? Tak, mam napisane, że mogę chodzić, że nie jestem leżący. Ale ja mogę pójść sobie do lekarza tutaj, albo do pobliskiego sklepu, żeby kupić sobie żarcie, ale nie po to, żeby zapier... 115 km w jedną stronę. Tylko po to, żeby udowodnić, że nie ściemniam, kur... Lekarz zabronił mi jakiegokolwiek wysiłku, żadnych gwałtownych ruchów, żeby mi się to nie rozwaliło. Żeby nie musieli poprawiać. A pan wysyła mnie 115 km na komisję. Jak ja mam to zrobić? Tak, nie wie pan. Mam się wstawić i tyle, tak? A może wystarczą same papiery? Zeskanuję i wyślę mailem papiery ze szpitala, a nie będziecie mnie ciągnąć tyle kilometrów. Często żołnierze, którzy chorują, dostają wezwanie na WKL, żeby udowodnić, że chorują. Co myślicie o tym? Nie ma systemu, żeby wysłać samych dokumentów, żeby nie było problemu? Jak żołnierz powinien postępować w takiej sytuacji? Piszcie w komentarzach.